Witam uczestników i sympatyków Wspólnego Gołębnika Czersk. Dzisiaj jest niedziela, trzynastego wrzesień dwa tysiące piętnastego. Oczekujemy na przylot gołębi z miejscowości Neubrandenburg. Jest to lot finałowy. Gołębie zostały wypuszczone o dziesiątej czterdzieści. W tej chwili jest godzina po piętnastej.
Chodź, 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 chodź.
Są u was.
I są pierwsze gołębie. Dwa, trzy.
Trzy, trzy masz.
Trzy gołębie są.
Chodź, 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 chodź. Cicho, nie gwizdaj tam, bo się wydobałem.
Są, są, są.
Kurczę, to jest chyba nie wasza?
Tamten był ten był obcy, to był obcy ten trzeci.
Co? Coś się Sebastian zobaczył.
Mamy pierwsze gołębie.
Niebieski pierwszy,
We wchodzą.
Na kamerze masz.
Chodź, chodź, chodź. Tam by musiał puszko z kijem.
Sebastian obiecałem to i będzie.
Która godzina jest?
Patrz Grochowy pierwszy.
No. Niebieski wejdzie pierwszy. No kto weźmie tą kasę? <laughs>
Ty idź go goń, a nie, ty nie możesz.
Tutaj kibice.
Nie możesz chodzić.
Oj, następne idą. Chyba następny jest.
Trzeci, trzeci, trzeci.
Jest.
Jest, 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 pięć.
Trzeci. Nie, do Stacha, do Stacha.
Wiela kręć!
Ty tam ma ktoś na dziko, że
Do kolegi Stasia tutaj przyszedł gołąb. A gołębie były wypuszczone czterdzieści minut, czterdzieści pięć minut wcześniej.
Ile leciały?
tylko pięć godzin. Niecałe sześć.
Ej! Ciszej! Ciszej!
Ale sześćdziesiąt.